Konik Garbusek, część pierwsza.
Hen daleko, za górami, za lasami, za morzami, może jeszcze dalej gdzieś, była sobie pewna wieś. W tej to wsi tuż przy parowie żyli z ojcem trzej synowie. Dwaj rozsądni, a najmłodszy, głupi Wania, plótł trzy po trzy. Rzekli bracia do Iwana: kto podeptał zboże z rana? Ktoś, ktoś podeptał zboże z rana, więc ty w nocy stań na straży, może kogoś zauważysz. Noc już, księżyc się wyłania, polną ścieżką idzie Wania i złodziei szuka wszędzie. Nagle widzi, rumak pędzi. Przekradając się w pszenicy, Wania ogon konia chwycił, po czym biegnąc za nim w ślad, w ślad jednym susem <clears throat> na grzbiet wsiadł. Wtem rozległo się wołanie: puść na wolność mnie, Iwanie, dam ci konie dwa w nagrodę i garbuska, pozwól odejść. Zgoda, krzyknął na to Wania. Przyjął konie i pogania całą trójkę do szałasu, który stał na skraju lasu. Tam rumaki dobrze schował i codziennie pielęgnował. Najtroskliwiej jednak muskał najmniejszego z nich, garbuska. Przeszło lato, a tymczasem raz, gdy Wania jechał lasem, na garbusku tuż pod górą, żar ptakowie, żar ptakowe spostrzegł pióro. Pomknął prosto i po chwili nad murawą się pochylił, podniósł pióro, w czapkę schował i do miasta pocwałował. Tam na rynku klasnął w dłonie, bowiem spostrzegł swoje konie. Bracia pewnie chcą je sprzedać, ale ja ich za nic nie dam. Wtem się tłum do ziemi skłonił, to król zmierza wprost do koni i powiada: mówcie żwawo, kto ma do tych koni prawo.
Wania, wziąwszy się pod boki, wyszedł z tłumu dumnym krokiem i rzekł: Królu, tutaj stoję, a te konie to są moje. A król na to: Więc ci daję zarząd moich dworskich stajen. Jeśli tylko masz ochotę, będziesz nosił stroje złote. Po miesiącu los tak zdarzył, stary ochmistrz zauważył, że choć Wania w dzień czas trwoni, w nocy krząta się wśród koni. Więc do króla rzekł: Mój panie, wiem coś niecoś o Iwanie. On żar ptaka pióro jasne chowa w stajni jakby własne. Dnia drugiego, wcześnie z rana, król zawołał do Iwana: Masz dostarczyć mi żar ptaka, albo będziesz gorzko płakał. Wstał Waniuszka i bez słowa zaczął w drogę się szykować. Na garbuska swego wsiadł i pojechał na nim w świat. Wreszcie rankiem dnia ósmego w głębi lasu ponurego konik parsknął: Mój kochany, dojeżdżamy do polany. Na polanie tej jest góra, cała srebrna, szczyt jest w chmurach, tu żar ptaki piją wodę, tu najłatwiej do nich podejść. Północ, szumią drzewa w lasku, nagle cała góra w blasku, widno wokół jak w południe, to żar ptaki świecą cudnie. Wtedy Wania, chłopak chwacki, w mig wydostał się z zasadzki, pełzł przez chwilę na czworakach i za ogon chwycił ptaka. Wnet do zamku przyjechali. Mam cię ganić czy też chwalić? Spytał król, a Wania dumnie: Żar ptak siedzi w worku u mnie. I, złożywszy wór na stole, krzyknął: Lećże, mój sokole. Żar ptak taki blask roztoczył, że poraził wszystkim oczy. Król ucieszył się ogromnie i rzekł: Chłopcze, podejdź do mnie. Po czym Wania, wdzięczny szczerze, zamianował masztalerzem. Wanie zamianował masztalerzem.